Siemaneczko wszystkim! Dzień dobry! Co słychać u was, wariaty? U mnie co słychać? Nic nie słychać. Biorę rękawice złodzieja, dwie włócznie do ręki, idziemy do kowala ulepszać na plus sześć i jeździmy po kory drakonicy, bo dropią do godziny dwudziestej drugiej. No to co, jedziemy włócznie na plus jeden. Jest! Siedzi! Nie, no nie będę. <laughs> Nie ma co tutaj wydziwiać. Próba włóczni na plus sześć. Boom! Jedziemy na Metiny! Oj tak, cudowne uczucie. Wyjeżdżasz z miasta, Metin bitwy od razu po drodze. I biały tygrys, który dostanie w pierdol. Rękawica złodzieja ubrana. I... I jeszcze musimy poczekać. <laughs> Dawaj mi to! Książka, no spoko. Dobry początek, dobry początek. Człowiek ledwo się ruszy, otóż jest kolejny Metin. Ja pierdolę, ręce pełne roboty cały czas. Metinie bitwy, daj mi to! Kurwa, nie turkusową szatę! Nie pogrywaj sobie ze mną, dobra? Kurwa, zawału dostałem prawie. Kurde, Draconis i książka! Nawet tego nie nagrywałem, przepraszam, przepraszam. Nie spodziewałem się po prostu tego. Ja nie wierzę, co się tutaj wyprawia. Nowa zakładka uwolni się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Super, no super. W końcu może wyjdę z tej skały. Metin właśnie na deskach, ale zobaczcie. Kolejny Metin obok. No słuchajcie, nie dadzą mi dychnąć. Trzeba cały czas pracować. I bierzemy książeczkę i zatpierdalamy. Nie będę ukrywał, chcę kolejnego cycora i... I nawet nie ma książki! No to kurwa mnie wycyskałeś teraz. Jak ja bym chciał, żeby mi teraz nic nie poszło. Proszę, żeby mi tak nic nie poszło. Żadna książka. Proszę. Kurwa, no zgadza się wszystko. Czyli to jednak nie działa. <laughs> Podejrzana akcja, jakiś chłop w zakątku sam łowi. Trzeba go sprawdzić, czy nie jest botem po prostu. Siemanko, wariacie. Siemanko, wariacie, zobaczymy, czy mi nie odpisze. O, odpisał. Dobra, łów bezpiecznie. Do widzenia. Zobaczcie, co posiadam. Fioletową, ebonitową szkatułeczkę. Spróbujemy ją otworzyć. Z tego, co widziałem, może tutaj pójść zmiana bonu. Także zobaczymy. A, nerwy, znowu nerwy. I... Dłoń przebicia pięć sztuk. No chuj tam, chociaż będzie na metiny. Dobra, walę już ostatniego metina. Po prostu M jeden mnie wykończyło. Zabrało mi wszystkie siły i całą energię. Ale chociaż, chyba że teraz pójdzie kor, to jeszcze pojeżdżę. Żółć niedźwiedzia z plusem poszła, ale można się naprawdę śmiać, ale te ulepszacze z M jeden naprawdę są coś warte. No, rękawica złodzieja ubrana i ostatni metin zaraz będzie na deskach. Daj nam się uśmiechnąć, no. Kurwa mać, ale nie pluj mi w twarz! Dobra, dobra, to chociaż sprawdźmy sobie te cztery książki, które zostały. Szybka akcja po prostu. Mroczna sfera, ognisty duch, trująca strzała i duchowy cios. No super. Czyli podsumowując, jeździłem około godziny, jeden cycek <laughs> i tyle. Przeczytajmy sobie szarżę i wir miecza. Szarża, nie pomyślcie, ja pierdzielę, to chyba czwarty raz z rzędu. I wir miecza, cztery książki do M osiem. No, spoko. Witam szlifiarza, <laughs> bierz tą szlifierkę do ręki i jedziemy Onyx. Onyx możemy dojechać do Antyka, można powiedzieć. Więc nie ma na co czekać, jedziemy z koksem. Nie powiodło się.
Jestem spokojny, dobra, powiodło się, super. I teraz, żeby nam dało, żeby się powiodło. Kurwa, no nie powiodło się, dobra. Cztery szlifowane, jedziemy na rzadki. Pierwsza próba, nie powiodło się. To teraz musi się dwa razy powieść, żeby kurwa móc próbować się dalej na antyk. I nie powiodło się. Jak żyć, ja się pytam. I dojeb mnie do końca. Znowu się nie powiodło. Tragedia. <laughs> Masakra, naprawdę. Nigdy w sumie nie pokazywałem, ale mam jeszcze ogólnie osiem postaci pięćdziesiątych level, gdzie odbieram sobie alchemię właśnie i myślę zrobić tę misję na srebrne bransoletki, iść do kowala i to wydupcyć wszystko. Zdupcyć, ulepszyć i zarabiać pieniądze! I pan Wąs właśnie nadjeżdża po misyjkę. Zabij, to jest chyba ta zabij Mijung zaprzysiężonych, ale też nie jestem pewien. Eee, przyjdź, no podejdź na moment, dobra, jestem, witam cię. Tak, zrobię to oczywiście, że to zrobię. Dla srebrnej bransoletki to zrobię. No i zadupcamy. Mijung! Mijung! Where are you? <laughs> Ja pierdolę. Jest, mamy srebrną bransoletkę. I tak jeszcze muszę zrobić trzy razy i idziemy ulepszać. Jestem gotów, Łysapało, jestem gotów. Cztery srebrne bransoletki plus zero. Jedziemy na początku na plus jeden. Jest, kurwa! <laughs> Nie no, nie ma co się na razie cieszyć, bo to jest chyba sto procent szans, że to wejdzie. Więc na razie na spokojnie sobie ulepszamy na plus jeden. No świetnie, świetnie. Coś wspaniałego. No to próbujemy teraz na plus cztery, cztery sztuki. Pierwsza sztuka weszło. Świetnie. Druga sztuka. No super. No, nic się nie odzywam. Tak właśnie. I jeszcze czwarta sztuka. Weszło, no kurde, dzieje się, naprawdę dzieje się. Lecimy teraz na plus pięć, nie zdziwię się jak jedną z dupcy. Pierwsza sztuka weszło, no cudownie. Druga sztuka? Kurwa, no nie, zjebał. Łyse kowadło. Dobra, lecimy od razu na plus pięć kolejną. Dobra, weszło. I... Jest! Siedzi! Dobra, daj nie, no, ale muszę sobie troszeczkę dychnąć. O Jezu. Wow, to już są emocje, naprawdę, naprawdę na plus sześć to już nie ma żartów. Pierwsza sztuka. Siedzi! Za ciosem od razu! Siedzi! I trzecia sztuka. Siedzi! Jest, kurwa! Miazga! Miazga, kowal, miazga! Dobra, jestem, jestem! Minęły dwa dni od ostatniego ulepszenia. Musiałem się z tym wszystkim przespać. Nie, no żartuję. Nie miałem po prostu ulepszaczy. Idziemy na plus siedem. Ja pierdolę, jak myślicie, ulepszy? Nie no, jeżeli jedną parę ulepszy z trzech, like to już jest obowiązkowy. Dobra, jedziemy pierwszą parę. Kurwa, jakie nerwy. Rany boskie. Pierwsza para. Jest! Kurwa mać! Nie wierzę, nie wierzę w to. Dobra, jedziemy od razu drugą.
sto pięćdziesiąt ka, jakie ty drogi jesteś. Siedzi! I trzecia para, proszę! Jest! Trzy pary pod rząd! Nie no, nie dam rady chyba, nie dam rady. Bodziem to ulepszę czy u niego? Dobra, dobra, u niego, u niego. Jeżeli mi pierwszą z dupcy, robimy bodziem. Białe wstęgi z pięć sztuk, pięć sztuk posiadam. Dobra. Kurwa, nie dam rady chyba. H cztery, wszystko się zgadza. Jedziemy. Ja pierdolę, stupcył. No, to chyba teraz musimy bodziem to ulepszać. Dobra, zaufam mu jeszcze raz. Chłodna głowa, tylko chłodna głowa i... Jest! Siedzi, widzicie? Chłodna główeczka musi być. Wydaje mi się, że to jest formalność, żeby te drugie weszły. Chłodna główeczka musi być tylko zachowana. I Kowal to wszystko rozumie, on to czuje. Tak? Właśnie tak! Czujesz to! Powiem wam, żarty się skończyły. Próba na plus dziewięć, to już naprawdę nie są tanie rzeczy. I... No i zdupcy... O ty... Zjebałeś mi dzień, chłopie, zjebałeś mi po prostu dzień. <laughs> Dobra, już teraz na pewno nie ryzykuję. Więc myślę to zrobić bodziem na plus dziewięć. Jak myślicie, wejdzie? Kurde, myślę, że myślę, że nie, tak szczerze. No, no i niestety nie weszło. Kowal, zapraszam cię na jeden v jeden. Zobaczymy, czy tak będziesz cwaniakować. Dobra, dobra, już koniec nerwów na dzisiaj. Ja uciekam. Nareczka.